Jedziemy właśnie, pakujemy się i jedziemy.
Mamy bilety?
O, dzieje się. Jedziemy pierwszy raz świętować Sylwestra za granicą, Michael. Coś nam wypadło, odpadło.
Tak myślałem, że to coś, co odbija hamulec.
Lara, minuta została. 2, 1! Nowy rok, ale starzy my. No wychodzę dzisiaj z przyczepy, a tu coś jakby nie tak. A tu spadł śnieg. Przyjechaliśmy do Budapesztu, żeby było trochę cieplej, a tu nawet śnieg za nami przybył. No, także tak zaczynamy nowy rok. Nowy rok zaczynamy śniegiem. Właśnie zabieram za naleśniki, tylko nie wiem, kiedy dostanę mąkę.
<laughs> Już. Na razie warunki mamy posylwestrowe.
Tak. A tu już mamy mleko, mamy jaja, czekamy na mąkę, może odrobinę oliwy i co?
Jest ciężko.
I dzisiaj będą i na wytrawnie, i na słodko, jak kto lubi. I tak nagrywam to mleko, <laughs> zobacz. Bo tylko to się tu da. Trzeba na razie posprzątać. O! Lara układa łóżko.
Wow.
Z tej pościeli, którą mamy, to w ogóle jest... O.
No na pewno za dużo mamy pościeli, to na 100%.
Ale jak jest cieplutko, nie? Ciasto na naleśniki mamy gotowe. Wyszło piękne. Nigdy nie stosuję żadnego przepisu. Zawsze robię na oko. Nikt nie narzeka, raczej chwalą. A tu już się piecze, także zaraz będziemy jedli. Ojeju, jeju. Ojeju, jeju, tu jest tyle do sprzątania, już tu gdzieś się pochlapało.
Jesteś?
Tato, co sobie tworzysz?
Wiesz co, robimy naleśnika, no bo wy na słodko pewnie z jakimiś drzemami czy z nutellami robicie.
Nakładaj sobie, kotuś.
A ja chcę, nie wiem, mama też chcesz?
Tak, zrobisz mi?
Tak, mama chce i ja na wytrawnie, tak zwanie.
Mhm.
Muszę przyznać, że te plastikowe talerzyki nas ratują w zimę, nie?
Mhm.
Troszeczkę na kempingach w lato to tam no nie używamy za dużo plastikowych, chyba że do grilla. No ale w zimę nas ratują, bo by trzeba non stop zmywać. Tutaj wody nie mamy podłączonej, więc... Chciałem to zawinąć, to mogłem tu bardziej układać, nie? Ale zobaczmy, jak to tak bym zawinął.
Czekaj, a ketchup?
Ketchup na wierzch damy. O, może tak damy, co? Ale musisz patrz, takie mikrokepsy.
O Jezu.
Ja robię naleśniki, bo chciałam, żeby jeszcze zostały w razie czego na kolację albo jutro na śniadanie dla ciebie i dla Laury. A tata jak zaczął produkcję, to w końcu musiałam mu zwrócić uwagę, że trochę przydużo, nie?
To nie skończył.
Zacznijmy od tego, że mamy na Węgrzech taką pogodę.
Słychać?
Znaczy śnieg nas goni, nie? Nawet pada aktualnie, także jest całkiem śmiesznie. Michał idzie z krótkofalówką, Lara z drugą gdzieś jest.
Jestem przy roślinach.
Przy roślinach, tu są na całym kempingu rośliny.
Bo my dostajemy tylko wskazówki. Koło drzwi.
Dobra, dobra, zaczynam szukać.
Bawimy się w nową wersję chowanego. Lara wzięła krótkofalówkę i będzie nam dawała tylko wskazówki, gdzie jest schowana Michał. Ma tylko mówić, co widzi, wiesz? A tak
A Lena, jesteś w przyczepie?
Nie.
Teraz Lena, odezwij się.
Jestem.
w międzyczasie powiem, że trochę nas tu ubyło. Co mówi?
Niełatwo cię znaleźć, no szukam, szukam.
Potrzebujemy kolejną wskazówkę, powiedz jej.
Daj jakąś wskazówkę.
Skręć lewo.
Widzi nas.
A to ty mnie widzisz? Tak się schowałeś, że mnie widzisz?
Jestem.
Patrz.
<laughs>
<laughs> Jesteś, jesteś.
To jest dobre, co?
Wejdziemy.
A to można?
Ja cię słyszę dobrze. Można.
Czuję. Teraz mi ciebie też trochę gliczowało.
Wiesz co, jak z horroru.
Jak z horroru, no.
Jak oglądamy teraz ten horror.
Słaba jakość?
Nie, dobrze słychać Lenę.
Michał,
No.
Mówiłam do Leny.
nie wygląda to tak, jakbyś tylko potrzebował tego, wiesz, przy drzwiach co wieszasz, co to był amulet?
No. Tak, naprawdę. A, ten serial From.
Tak.
Ja słabo cię słyszę.
Czekaj, otworzę wam drzwi. Zapraszam! Odjeżdżam!
<laughs> Nerwowy kierowca nam się trafił. <laughs>
Tak, tato?
No nieźle, nie?
Zamykam drzwi. Zamknij.
O jaja jak berety, nie?
Odjeżdżamy.
Odjeżdżamy, kierowca nam w ogóle.
Dobra.
<laughs> Poprosimy efekty.
Zapiąć pasy!
<laughs> Jakieś efekty, wiesz. No bo się nie rusza trochę.
<laughs> O, nieźle, nie? Jak myślicie, czemu tu stoi autobus?
Nie wiem.
<laughs> Dziwne, nie? Dziwny plac zabaw, ale widzę, że dla dorosłych idealny.
Nie wyjdę stąd.
<laughs>
Jak ja tu wlazłem?
Zobacz, tata nie wyjdzie.
Nie wyjdę.
O, szkoda, tato.
Szkoda, tato, że zostaniesz w tym autobusie. <laughs> Ogólnie na kempingu jest bardzo, bardzo dużo Włochów, nie?
I tak 85% kamperów, nie?
Tak, tak, tak. Zdarzają się przyczepy.
Tam.
Idziemy powoli do przyczepy. Mamy minusową temperaturę, nie?
Minus 3.
Minus 3. Ale powiem wam, idziemy tak wszyscy w klapkach, nie? I tak nie wiem, ile my tu już chodzimy. Czekaj, tu mam...
No z 10 minut chodzimy.
Tak, z 10 minut i czuć, nie?
No.
W ręce też już jest zimno. No czuć. No gdzieś tam ten wyjazd to jest taka sinusoida, nie? Od takiej naprawdę dużej radości, że w ogóle jesteś, że to robisz, że dajesz radę, że jest fajnie, że lepisz bałwana, bo było bardzo dużo takich sytuacji, w sumie których no nie przeżyjesz w domu, nie?
Mhm.
No to logiczne, takie wiesz, naprawdę to są fajne rzeczy. Po takie właśnie, jak to w sinusoidzie te spadki, nie? No śnieg przybył za nami do Budapesztu, więc żeby się ruszyć, musimy go po prostu odśnieżyć. Także Lena nam odśnieża samochód i zaraz jedziemy zobaczyć, czy uda nam się dzisiaj gdzieś kupić upragnionego przez Lenę dzisiaj langosza. Ale samochód jest cały biały, co? No nieźle, dzisiaj nam popadało. Szczerze zdziwiona byłam rano, jak wyszłam z przyczepy, patrzę, a tu śnieg. A potem było jeszcze śmieszniej, bo zaczął śnieg padać po prostu tak od sobie w dzień.
Lauro, jesteś już w środku?
No dobra, to co? Wsiadamy, jedziemy?
Jo.
Zbieramy się, dzieciaki. Lara, wskakuj. Kierunek Langosz. Zobaczymy, czy przyczepa zamknięta, wszystko wyłączone?
Tak.
Dobra. No to się zbieramy. Udało nam się zaparkować, chociaż to łatwe tutaj nie jest, bo...
Znaczy tu jeszcze jest łatwe, tak jak ten stoi, nie? Ale patrz tutaj, chodź.
Ale my mieliśmy maleńko miejsca.
Zobacz, tu między tymi samochodami na przykład. I my tak właśnie tam weszliśmy, nie?
Tak, tak, jest ciężko. Tak. A widzę, że tu ogólnie na tym, jak popadał śnieg, to zobacz, na każdym są napisy, widzisz?
Tu jest... Chodźcie na drugą. <laughs> Tak.
Chodźcie, dziewczyny. A my idziemy na langosza.
Chodźcie. Zobacz, na każdym samochodzie Budapeszt.
Tak, tak, tak.
No to co? Idziemy coś zjeść. Mamy fajnie, bo pada nam tu delikatnie śnieg.
No. Ty, a nie chcesz oryginalnego ich paprykowego, kotuś?
I co? Ale wiesz co, ja nie chcę z grillowaną papryką, ja chcę greena. Cię podzielę.
To bierzemy jednego czerwonego, jednego greena? To idę zamówić.
No dobra, a bałaś się, że tu już nie będziesz, Lena. Udało się, co?
Tak, tak.
Wow.
Czekajcie.
Ja zjem tego green.
Czekaj.
Macie kosteczki.
Tego green tu jest.
Masz, jakbyś chciała przeciąć.
Z rukolą, a tu mamy z grillowaną papryką.
Z papryką.
Nice.
Langosze idą, ale co jest ciekawe, napój tutaj, jakby się chciało kupić, jest w takim super kubku plastikowym, sztywnym i on kosztuje kaucję w ogóle, kaucja jest za niego, bodajże 500 forintów z tego co zrozumiałem i można go oddać albo go wziąć ze sobą.
Poczekaj. Nie oddam.
<laughs> Za 500 forintów to jest ile? 6 złotych.
Nie oddam. Jest super jako pamiątka. Zobacz, Budapeszt a z tyłu ma karawan.
No a
We are glad you are here. Ja mam to oddać.
i jeszcze tokena będziesz miała.
Boże. Amazing.
<laughs> Jak ten langosz w ogóle?
Słuchaj. Bardzo dobry.
No bo...
Dobre jest.
Bardzo dobry. Jest naprawdę dobry, wiesz? Świeży, fajny, składniki super, świeże, nie wiem jak Leny, zaraz się chyba zamienimy, co?
Bardzo dobre.
Ale ci powiem, wchodzi fajnie. I ja się cieszę, że przyjechaliśmy tutaj jeszcze na langosza, bo on mi chodził wtedy po głowie.
Aha. Tak?
Zjedliśmy tego burgera, ale tak na te langosze patrzyłam z zazdrością.
To nieźle.
I jeszcze jedną rzecz ci powiem.
No.
Wiesz, usiadłam i tak sobie w ogóle pomyślałam, zrobiło mi się smutno, że jest mi przykro, że stąd wyjeżdżamy. Ja nigdy nie myślałam, że to powiem o Budapeszcie, wiesz?
<laughs>
Laura tam bardzo kocha Węgry i tak dalej. Mi się też podobają.
No ale to nie jest ta topka miejsc jak gdyby twoich, nie?
Ale tak, a pierwszy raz mam tak, że jak mam wyjechać, to czuję taki naprawdę taki smutek, wiesz?
No.
Dziwne to jest, może poznaliśmy Budapeszt z innej strony. Ciężko mi stwierdzić, ale zobaczyłam coś, co mi urzekło, nie?
Tak.
No to jest w ogóle hit, nie?
No. No zobacz przecież tu nawet jak to wygląda. Siedzą sobie ludzie, jedzą, bawią się, no super, nie? To co? Smacznego.
Weszliśmy do sklepu vintage.
Ale zobacz, jakie buty, ty. Takie stare buty jakieś, nie?
Oj.
Z lat 90.
No.
Za 27 tysięcy forintów, tak?
300 zł prawie.
300 zł.
Zobacz, plakat Toy Story 3.
No tu się je, kot.
Tu się je.
Węgierskie. Węgierskie desery tu się je, Michał.
A to te, jak to się nazywa? Patrz, o tu pani robi teraz.
O, te, no.
Te wiesz.
No wiem.
Ale ja bym chciała.
Dobra, no to idziemy po to.
Wiem, ale tak jest dobrze. Co zamówiłaś, Lerka?
To coconut chimney z czekoladą we środku.
Dobra, a ty co zamówiłaś? Nie wiadomo.
A ty nie wziąłeś sobie nic w środku w końcu.
Nie.
Nie chciałaś? Chciałaś oryginal...
Bez?
Bo Lena chciała oryginalnego węgierskiego.
Tak.
A my mamy pistacjo.
A my mamy pistasie.
<laughs>
Pistasie. Lena nam będzie zazdrościła, jak zawsze to jest. Bo to jest za każdym razem. Lena wybiera po swojemu, a potem, a daj spróbować.
Każdy ma z kremem.
Nie? Tym razem nie? Okej.
Nie wierzę.
Okej.
Nie wierzę.
Mamy numer 1.
O.
Czekamy. Myślicie, że długo?
Ale ludzi tu jest, co?
A ludzi jest to ogromno.
Macie?
Tak.
Mamy.
Ale super.
Super.
Wychoda. Ale ten krem pistacjowy.
Smakuje mi.
No.
Nie żałujesz?
Nie.
Ugryź. To jest krem pistacjowy. Najprawdziwszy.
Ale trochę mi spada.
No to jest. Trzymaj to rękoma dobrze. Trzymaj, mamusiu. Smacznego.
Mamy którą godzinę? W ogóle wiecie, że już mamy późno? Chyba prawie 21, co?
Nie wiem nawet. Przyjechaliśmy tutaj tak sobie po prostu. Lena, 20:37.
Ktoś nie chciał, ja wiem kto.
Lena wymyśliła, że chce langosze.
Ja wymyśliłam, że chcę do miasta i my się zgrałyśmy.
Minus 4.
No właśnie, a propos -4. Jest zimno.
Aha.
Chodzimy tu już dość długi czas, nie? I już jesteśmy zmarznięci. Szukamy samochodu, bo tak jak kluczyliśmy sobie uliczkami, no to tak straciliśmy
No, nie przyjechaliśmy o 16?
pojęcie, gdzie samochód zostawiliśmy. Wiesz co, nie wiem, o której tu byliśmy. W każdym bądź razie gdzieś stoi w pobliżu Szimpla Kert, nie? Ale gdzie dokładnie?
Tego nie wiadomo.
Ty, może jednak zajrzę w nawigację, gdzie jest ta Szimpla, bo ja tak idę na razie na czuja, nie?
A to bardzo dobrze, tylko bardzo dobre, tylko tak. Laurze się trochę rozwala.
Tak, tu będzie. Tak jak myślałem, zobacz, nie musiałem sprawdzać.
A dla mnie za duże. Dla mnie o połowę mniejsze, gdyby było, to by było w sam raz. A że on smakołyków lokalnych nie je. Dziwne.
Nie, nie, ja tego nigdy nie jadłem. Znaczy, wydaje mi się, że raz jadłem w Polsce i to było miękkie.
Nie, w Polsce tego nie jedliśmy. Coś innego miękkiego jadłeś. <laughs> Michał, może to był gofer. <laughs> Idziemy do samochodu.
Patrz, stawił ktoś i nie ma problemu.
Jesteśmy. Zdążyłam rozłączyć nagrywanie i znaleźliśmy samochód, więc daleko nie mieliśmy.
Otwórz, Laura już nie da ci otwiera.
No i super. I możemy jechać na kemping.